Tak wygląda obrazek z zupełnie nowej kamerki internetowej od Razera. Bo tak, Razer wprowadził nowe kamery dla streamerów. Co sądzicie o jakości? Dajcie znać w komentarzach, a przy okazji obserwujcie ten profil, aby nie pominąć innych ciekawostek i nowości technologicznych. W moje ręce bezpośrednio od producenta trafiła kamerka razer kiyo Pro V dwa, czyli następca udanego Kiyo Pro sprzed lat, z którego sam korzystałem przez jakiś czas podczas streamowania. Nowość ma inny kształt i jest solidnym metalowym gagatkiem z rozkładaną nóżką, ogwintowaniem pod spodem, no a pierścień dookoła obiektywu pozwala zachować prywatność. Naturalnie mamy też wbudowany mikrofon, którego aktualnie możecie posłuchać, ale najważniejsza jest jakość obrazu. Kiyo Pro umożliwia nagrywanie w tysiąc osiemdziesiąt p sześćdziesięciu klatkach, tysiąc czterysta czterdzieści p trzydziestu klatkach i cztery K trzydziestu klatkach. I moim zdaniem, biorąc pod uwagę, że jest to sprzęt określony jako Pro, brakuje tutaj sześćdziesięciu klatek w wyższych rozdzielczościach. Dodatkowo, jeżeli zdecydujemy się na uruchomienie H D R, no to wtedy również Full H D lokuje się na trzydziestu F P S-ach. Niemniej sam obrazek jak na kompaktowego webcama wydaje się być całkiem ok. Przy dobrym oświetleniu, a nawet podstawowym softboxie można uzyskać gładki i ostry obrazek bez przesadnej ilości szumów. Chociaż jeżeli w aplikacji zbyt mocno podkręcimy ustawienia, no to naturalnie ten szum tak czy inaczej się pojawi. Ogólnie wszystkie nasze ustawienia, jak temperatura barwowa, autofokus czy I S O, jesteśmy w stanie zapisać na kilku profilach, a później z nich korzystać. Czy jednak nowa kamerka od Razera jest ostatecznie warta plus minus siedemset złotych? Dajcie znać w komentarzu, natomiast moim zdaniem mogłaby być ona odrobinę tańsza.